Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o sytuacji i wojnie na Bliskim Wschodzie, ale też dotknę wojny na Ukrainie. Będę chciał pokazać, jak to się będzie przekładać na sytuację w Polsce, a przede wszystkim na ceny paliw, benzyny. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, proszę o zadawanie ich w mailach. I tak, sytuacja się skomplikowała po wymianie uderzeń pomiędzy Izraelem a Iranem. Co ciekawe, było to tylko symboliczne. Znaczy najpierw przypomnę, Izrael uderzył na ambasadę Iranu w Syrii, konsulat dokładnie, i zostali tam zabici jacyś wyżsi oficerowie armii Iranu. Za jakiś czas Iran odpowiedział, wysyłając ponad 100 rakiet i dronów w kierunku Izraela, ale zrobił to w taki przedziwny sposób, bo pierw zawiadomił Izrael, nieformalnie oczywiście, że coś takiego będzie, także Izrael zaczął się przygotowywać. Później wysłał drony, które lecą wolniutko, tam 120, 130, tam 150 km na godzinę. Także Izrael dużo wcześniej, wiele godzin wcześniej już wiedział, że leci flotylla w kierunku Izraela, a później dopiero wysłał rakiety balistyczne, które no, poruszają się o wiele szybciej. Gdyby wysłał pierw te rakiety, to Izrael nie zawiadamiał Izraela, to sytuacja mogłaby inaczej wyglądać, tym bardziej, że przygotował się nie tylko Izrael, ale lotnictwo amerykańskie, brytyjskie i bodajże francuskie. Izrael na to miał nie odpowiedzieć, naciskały go bardzo Stany Zjednoczone i ugodził się ze Stanami Zjednoczonymi, że uderzy słabiutko, pod warunkiem, że Stany Zjednoczone zgodzą się na atak armii izraelskiej na ostatnie przygraniczne, przy granicy Egiptem miasto Miasto Rafah strefy Gazy. No i Izrael wysłał coś, nie wiadomo co, jakieś drony w kierunku Iranu. Teoretycznie miały one uderzyć w wyrzutnie rakiet, które leciały w kierunku Izraela. Praktycznie prawdopodobnie wszystkie te drony zostały zestrzelone przez Iran i Iran nawet swoich obywateli o tym nie poinformował, tylko o jakichś tam wybuchach. Co ciekawe, jeszcze pojawiła się informacja na marginesie, że Izrael zaatakował jakieś urządzenia na terenie Syrii. Urządzenia związane z obroną lotniczą. No i teraz mamy sytuację, w której wygląda na to, że wojny pomiędzy Izraelem a Iranem nie będzie, co by miało pozytywny wpływ na ceny ropy, ale nie jest to jasne, nie jest to oczywiste, tym bardziej, że jeżeli armia izraelska w najbliższych dniach uderzy na Rafah, gdzie znajduje się ponad 1,5 miliona cywilów, głównie dzieci i kobiet, i jak twierdzą media, dwa bataliony Hamasu i zakładnicy ukryci gdzieś w podziemiach, to skutkiem tego może być niesamowita masakra. I na to może zareagować Iran, inne kraje arabskie i sytuacja może się diametralnie zmienić. A pamiętajmy, że wszelkie konflikty między Izraelem a Iranem natychmiast skutkują cenami ropy naftowej, już nie mówiąc o tym, że Iran może dokonać takiego działania, które spowoduje, że dostawy ropy zostaną, światowe dostawy ropy zostaną ograniczone co najmniej o 20%, a skutkiem takiego działania byłoby olbrzymi wzrost cen ropy, w tym również w Polsce. Zauważmy, że te ceny ropy wciąż rosną i muszą rosnąć i jest tej ropy coraz mniej, to znaczy zapasy wszystkich państw na świecie gwałtownie się zmniejszają, to znaczy te państwa korzystają ze swoich zapasów. Jest to związane z tym, co dzieje się w związku z kanałem Sueskim i Morzem Czerwonym, bo tam od początku wojny w strefie Gazy zaczął uderzać rakietami w statki, zaczęło organizacja Huti. Nawet parę słów o tej organizacji. Znaczy jest to organizacja islamska działająca na terenie Jemenu, którą założył niejaki Huti. Podobno, znaczy on został zabity przez służby bezpieczeństwa Jemenu, później przejął po nim władzę jeden brat, kolejny brat, ta organizacja się podzieliła. Ona weszła w ścisłą współpracę z Iranem i stamtąd otrzymuje broń i pieniądze i mówi się o niej, że jest to organizacja posiadająca taki potencjał zbrojny, jakiego nie posiada wiele dużych państw. No i ta organizacja z założenia chciała wspomóc Hamas i zaczęła atakować na początku statki izraelskie. Później w związku z tym, że utworzyła się koalicja 10 państw chroniących Morze Czerwone przed atakami Huti, Huti zaczęło atakować okręty tych 10 państw. Z Rosją zawarli umowę, że nie będą rosyjskich statków atakować. Tylko problem polega na tym, że Huti widzą statek, rozpoznają go <laughs> dzięki internetowi, kto jest jego właścicielem. No i wtedy, jeżeli uznają, że to jest na liście wrogich statków, no to uderzają, starają się uderzyć rakietami. No i teraz Rosjanie, na przykład kilka statków rosyjskich zostało z ropą, zostało trafionych, <coughs> ponieważ Rosjanie wynajęli do przewozu swojej ropy brytyjskie tankowce. Został między innymi zaatakowany statek grecki, bo firma będąca właścicielem tego statku była zarejestrowana w Wielkiej Brytanii. No i teraz tamtędy płynie do 10% całej światowej ropy. No i teraz koszty transportu tej ropy zaczynają się zwielokrotniać, zwiększać. Po pierwsze, ubezpieczenia. Ubezpieczyciele oczywiście podnieśli stawki dla ubezpieczenia statków płynących tamtędy. Po drugie, załogi statków, których często są wynajęte, czy właściciele statków żądają wyższych pieniędzy za przepłynięcie tamtędy. Po trzecie, około 40% statków zrezygnowało z przepływania tamtędy, bo mogą sobie jakoś z tych względów trasy, jaką posiadają, pozwolić i opływają Afrykę dookoła. No to opływanie Afryki dookoła powoduje oczywiście zwiększone koszty, koszty paliwa, pracy marynarzy i tak dalej, ale też to powoduje, że ta ropa dochodzi do Europy dużo wolniej. No i tutaj zaczyna być coraz większy problem z ropą. A dodatkowo pojawił się kolejny czynnik, prawda? Ukraina do powiedzmy tam gdzieś stycznia tego roku prowadziła wojnę tak, jak Amerykanie sobie życzyli. Z reguły, no nie zawsze. A Amerykanie sobie życzyli, żeby Ukraina się broniła i już, prawda? To znaczy nie miała atakować z założenia celów znajdujących się poza frontem. No tylko że Ukraina zaczęła przegrywać. Pieniądze obiecane Ukrainie przez Stany Zjednoczone i Europę, pieniądze i broń, no, zaczęły się opóźniać. Ukraina była w sytuacji coraz trudniejszej. No i jej specjaliści opracowali nowe typy dronów, którymi zaczęli atakować cele wewnątrz Rosji i przede wszystkim rafinerie. I teraz te drony, no to na przykład dron, który uderzył w jedną z dużych rosyjskich rafinerii i dokonał tam wielkich, wielkich szkód, no to był po prostu samolot o dużym zasięgu i dużej prędkości, który <laughs> został przerobiony na dron. No i teraz, jeżeli dostępne jest 60% rafinerii i rosyjskich i Ukraińcy uderzają w te rafinerie skutecznie, bo okazuje się, że Rosja nie ma takiej obrony, nie. Niektóre z tych rafinerii są gdzieś tam daleko przy granicach Rosji i daleko od Ukrainy i tam nie było w ogóle obrony przeciwlotniczej, no to te ataki ukraińskie są skuteczne i na terenie Rosji zaczyna brakować ropy, a przede wszystkim benzyny. Na razie nie ma to żadnego wpływu na to, co dzieje się na froncie, bo Rosjanie dostarczają tyle paliwa, ile trzeba, ale kosztem. Kosztem obywateli, kosztem innych potrzeb, kosztem eksportu. Rosja <clears throat> wstrzymała eksport benzyny i ograniczyła eksport ropy, a ta ropa i benzyna rosyjska docierała do Europy i do Azji. <clears throat> Więc zaczęły się tutaj kłopoty z paliwem, prawda? Bo jak brakuje gdzieś w Azji, no to Azja gdzieś tam wykupuje i już nie może tej ropy kupić Europa. I Ameryka, USA bardzo mocno naciska na Ukrainę, żeby przestała atakować te cele. Amerykanie boją się gwałtownej zwyżki ropy naftowej i benzyny, co za tym idzie, ale Ukraina na razie się nie słuchała. Być może, że zacznie się słuchać, bo jakieś pieniądze, jakaś broń zaczynają ze Stanów Zjednoczonych płynąć. Może być tak, że Rosjanie te rafinerie swoje zaczną skutecznie ochraniać przez jakąś obronę przeciwlotniczą, ale na razie mamy dodatkowy czynnik, który utrudnia, znaczy ma wpływ na rynek ropy naftowej. Wracając jeszcze do kanału Sueskiego i Morza Czerwonego, tamtędy nie płynie tylko ropa naftowa. Płyną bardzo różne towary i surowce i ich ceny siłą rzeczy muszą wzrastać, bo ich jest mniej i koszty ich przetransportowania ze względu na ubezpieczenie, ze względu na wymagania właścicieli statków co do cen wynajęcia tych statków, no to te koszty innych towarów, innych surowców zaczynają wzrastać, co będzie się przekładać na inflację w całej Europie i oczywiście na inflację w Polsce. Wszystko teraz zależy od tego, co się stanie w Rafach, no i od tego, czy Iran dalej będzie taki spokojny. Iran być może się czai, być może przygotowuje się do wojny, ale jeszcze w tej chwili nie jest gotowy. A kiedy będzie gotowy, tego nie wiemy i myślę, że nikt tego tak naprawdę nie wie. To może być w każdej chwili. Także zbliżają się wakacje i może być tak, że na wakacje nastąpi gwałtowny wzrost cen benzyny. Może się zdarzyć jeszcze dużo innych rzeczy. Żyjemy w takich czasach, w których już powinniśmy sobie uświadomić, że wszystko jest możliwe. Dziękuję bardzo.